Witam serdecznie w mojej kuchni w Turynie. Dzisiaj proponuję przepis na pyszne i mięciutkie muffiny z truskawkami. Te smaczne babeczki są bardzo popularne i bardzo lubiane, zwłaszcza przez dzieci. Przepis jest bardzo prosty, dosłownie w kilka minut ciasto na muffiny będzie gotowe. Zapraszam na filmik. Do miski wsypujemy cukier i skórkę z cytryny. Następnie przesianą mąkę, proszek do pieczenia i sodę oczyszczoną. I mieszamy wszystko. W innej misce ubijamy jajko. Następnie powoli wlewamy mleko, a potem jogurt, który powinien być ciepły, w temperaturze pokojowej. Wyciągnijmy go wcześniej z lodówki. I na koniec powolutku wlewamy olej. Teraz masę z jajkami wlewamy do mąki z cukrem i mieszamy. Ciasto na muffiny nie musi być gładkie, wystarczy, że składniki są połączone. Jeżeli lubicie ciasta z truskawkami i szukacie ciekawych przepisów, zapraszam na moją playlistę z ciastami. Znajdziecie na niej na pewno kilka ciekawych propozycji na ciasta z truskawkami. Przygotowujemy foremkę do muffinków i papilotki. Nakładamy na spód trochę ciasta. Wystarczy jedna duża łyżka. Na nie kładziemy kawałki truskawek. Muffiny można zrobić na wiele sposobów. Zamiast truskawek można dodać inne owoce, np. jabłka, brzoskwinie, owoce leśne, kawałki czekolady. Można je robić wspólnie z dziećmi. One bardzo lubią robić kolorowe babeczki. Teraz truskawki przykrywamy ciastem. Nie nakładamy go za dużo, tak aby wystarczyło nam na wszystkie. Ciasto jest dosyć rzadkie i niewygodne do nakładania, ale właśnie z takiego ciasta wychodzą mięciutkie muffinki. I na górze kładziemy duże kawałki truskawek. Papilotki napełniamy do 2/3 wysokości.
Muffiny pieczymy przez 25 minut w temperaturze 180 stopni Celsjusza. A oto jak się prezentują muffiny z truskawkami. Widzicie, że widać ładnie truskawki. Możemy je udekorować cukrem pudrem. Można je przechowywać w lodówce przez 3-4 dni. Ale one są tak smaczne, że nie wytrzymają 3 dni. Jeżeli spodobał się Wam ten filmik i przepis, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. W ten sposób będziecie powiadamiani o nowych filmikach, na którym pokażę Wam, co gotuję w mojej włoskiej kuchni w Turynie. Zapraszam na następne przepisy. Alla prossima. Ciao!